Monika Andrzejczak, dzień dobry Państwu. Jutro słońce zaświeci na zachodzie kraju, poza tym będzie szaro i mokro, a najwięcej deszczu spadnie od Pomorza Gdańskiego, Mazur przez Mazowsze po Małopolskę. I nadal będzie ciepło, nawet noc raczej bez przymrozków. Spodziewamy się od 2 stopni na Suwalszczyźnie do 6 w wielu regionach. Będzie sporo deszczowych chmur, tylko na zachodzie bez opadów, ale za to tam sporo gęstych mgieł. Pojawią się też na południu Polski, a silniejszy wiatr zerwie się tylko na północnym wschodzie. Jutro sporo słońca powinno być w zachodnich regionach, tylko przy granicy. Pokropi. Zdecydowanie więcej chmur będzie nad pozostałymi miejscami. Najwięcej deszczu spadnie od Pomorza Gdańskiego i Mazur przez Mazowsze po Małopolskę. W ciągu całego dnia to będzie 10-15 litrów wody na metr kwadratowy. Nadal najchłodniej na Suwalszczyźnie i Podlasiu, a najcieplej na ziemi lubuskiej i Dolnym Śląsku. Na barometrach bez większych zmian w Warszawie 1005 hektopaskali. Zobaczmy, co przyniosą kolejne dni. W sobotę rano sporo mgieł. W ciągu dnia nadal dużo chmur i będzie padać. Tylko miejscami na zachodzie błyśnie słońce i tam mniej deszczu. Za to najmocniej się rozpada na wschodzie kraju. Nadal będziemy czuć silniejszy wiatr na północnym wschodzie. W niedzielę dla odmiany więcej słońca. Jednak deszcz jeszcze może padać na północy kraju. Co do temperatury, to ciągle łagodny październik. Początek tygodnia też będzie ciepły. Temperatura zacznie spadać od środy. Do zobaczenia.